Są myśli albo zdarzenia, sytuacje, do których jesteśmy przywiązani. To słowo przywiązani dużo nam wyjaśnia. I niektóre przywiązania nam przeszkadzają, a niektóre powinniśmy nawet stworzyć, które nam pomogą w tym, żebyśmy lepiej żyli. Ja mam na myśli y, wspomnienia. Jesteśmy tak jakby liną, sznurem zakotwiczeni, przywiązani do czegoś w przeszłości i to nas trzyma. To jak na kotwicy statek. <laughs> Stoimy w miejscu, nie możemy się ruszyć, bo emocjonalnie jesteśmy przywiązani do pewnych wspomnień. I to nie tylko trudne dzieciństwo, to nie tylko bolące wspomnienia, trudne sytuacje, gdzie jak sobie coś przypomnimy ze, z przeszłości, a mamy dużo różnych tych zdarzeń, to nagle budzą się takie żywe, mocne emocje. To jest właśnie przywiązanie do tych wydarzeń z przeszłości. Ale niektórzy ludzie są przywiązani do swoich sukcesów. Co ja byłem, gdzie ja robiłem, kim ja tam jestem, swoje osiągnięcia. Potrafią dużo opowiadać o swoich sukcesach. Są przywiązani do przeszłości emocjonalnie. Oni jak opowiadają, no to są uśmiechnięci, ożywają, tacy, że ktoś ich wysłuchuje, jak on tam opowiada, opowiada. I ktoś może o osiągnięciach opowiadać, ktoś o porażkach, tak czy inaczej jest to przywiązanie do przeszłości i ten ktoś dzisiaj siedzi i opowiada. Tak naprawdę niedużo robi. Ale gdzie on był, co on widział, co on zrozumiał, co on wie, może opowiadać i siedzieć w życiu. I można stworzyć przywiązanie, które nas pociągnie ku przeszłości, którą byśmy chcieli osiągnąć. A polega to na tym, że <clears throat> możemy sobie no, na tych marzeniach wyobrazić cel, zdarzenia, miejsca, w których ja chcę być, kim chcę być. Za rok, za pięć lat wyobrażam sobie, nie wiem, dom, miejsce, gdzie mieszkam, jaki jestem, to jest najważniejsze. I jak ja się czuję w tej przyszłości. I chodzi o stworzenie tej więzi emocjonalnej, żeby na myśli o tej przyszłości budziły się te same emocje, co w związku z przeszłością. Czyli cieszę się tymi sukcesami, co ja tam osiągnę, co ja tam zrobię, zrobiłem, w takim trzeba trybie patrzeć. Jestem tam, żyję tak i tak, osiągnąłem to i to. I mi aż miło się robi, jak lubię o tym opowiadać, lubię o tym myśleć, o tych swoich marzeniach. A można też mieć tam, wiecie, wyobrażenie, że <clears throat> coś poszło nie tak i w tym sensie czuć też niechęć do negatywnego wariantu, który się tam może stoczyć. Bo jeśli ja, rozumiecie, nas motywują w życiu pozytywnie, nastawia rezultat, ale zawsze jest ten wariant, że jak ja nie wybiorę rezultatu, nie przywiążę się do tych pozytywnych rzeczy, to trzeba pamiętać o tym, jakie będą konsekwencje mojego niedziałania, braku decyzji.
pasywnego stosunku do życia, że ja nic ze sobą nie zrobię, nie planuję, nie mam marzeń, to moje życie nie będzie takie jak dzisiaj, ono będzie dużo gorsze. Dlatego tak ja czasami ten temat często poruszam, alkoholików, motywacja do zmiana ży- zmiany życia, porzucenia nałogów, ten wysiłek. Są dwa warianty. Albo można z rzuceniem alkoholu wyobrazić sobie, jak ja zacznę tworzyć nowe, lepsze życie na trzeźwą głowę, zdrowy fizycznie, nowe, zdrowe relacje, jakieś osiągnięcia w pracy. Otwiera się perspektywa lepszego życia, kiedy człowiek przestaje pić, idzie na terapię. Perspektywa, bo to wcale nie, to on musi zrobić swoimi rękami z pomocy pewnej informacji, pewnych narzędzi. Ale bardzo często też powtarzam, jeśli ty dzisiaj ze mną nie będziesz kontynuował rozmowy, to pamiętaj, że istnieje drugi wariant. Będziesz dalej pił i twój stan będzie coraz gorszy. Za rok będziesz takim wrakiem i wrócimy do tematu, do tej samej rozmowy, ale z tego wyleźć będzie jeszcze trudniej. Będziesz dużo chorszy, dużo bardziej źle się czuł, będziesz bardziej chory, <laughs> chorszy. I będziesz bardziej chory i w błocie, w bagnie, brudny tym wszystkim, bo alkohol tylko będzie upadlał i będzie trudniej z niego wyjść. Dlatego dobrze jest dzisiaj pamiętać jakby o tych dwóch perspektywach i emocjonalnie wiązać się z tym dobrym rezultatem. To jest, zobaczcie, przywiązanie do czegoś. To tak jakbyśmy na hol. Jesteśmy w tym miejscu jak zepsuty samochód i ktoś po mnie przyjeżdża, bierze mnie na hol i ciągnie trochę. To jest y, to emocjonalne przywiązanie z wizją przyszłości, gdzie ja tam jestem, ja tam czuję smaki, zapachy, gdzie ucztuję, z kim mieszkam, jak mieszkam, jak się czuję, co robię. Wyobrażam sobie, jak jestem dumny z siebie, że rozwiązałem takie i takie, takie problemy i mam tam nowe perspektywy, nowe plany. Jest super, ja po prostu żyję tym. Można napisać sobie to, ten sukces w jakiś sposób, nakleić na lodówkę, żeby te emocje mi się budziły. Żeby to przewoja- były sygnały takie nawet, wiecie, wizualne, jakaś fotografia na temat rysunek, czy, czy adres tego miejsca, gdzie ja będę świętował ten urlop może w przyszłości za rok. Będę świętował tam swoją trzeźwość, swoje osiągnięcia, nie wiem. I chodzi o to, żeby cały czas jakby budziły się te emocje. Tak jak budzą się dzisiaj u ludzi, którzy nic ze sobą nie robią, automatycznie budzą się nieprzyjemne emocje. To jest to siedzenie, wspominanie. Ktoś słowo powiedział, on zaczyna wspominać, a bo było tak i tak. Albo o tych sukcesach. Gdzieś coś zaczepiło taki, wiecie, umysł, sprowokowała sytuacja, słowo, pytanie i ten ktoś już z emocjami opowiada, jak to było źle albo jak to było dobrze.
Chodzi o te same momenty przywiązania emocjonalnego, przywiązanie, tak jak na holu, do przyszłych wydarzeń, do których mnie ta wizja przyszłości pociągnie, tak jak holownik na holu, stary, zepsuty samochód.